Powrózek nasienny. Barwienie hematoksyliną i eozyną. Najbardziej charakterystyczną strukturą wchodzącą w skład powrózka nasiennego jest nasieniowód. Uwagę przykuwa chociażby gwiazdkowaty kształt światła nasieniowodu, czy jego gruba, mocno umięśniona ściana. Spróbujmy zatem dokonać analizy budowy nasieniowodu. Warstwą leżącą najbliżej światła jest błona śluzowa wyścielona nabłonkiem wieloszeregowym, którego charakter i skład przypomina nabłonek przewodu najądrza. Kolejna warstwa to błona mięśniowa, najgrubsza z warstw, zbudowana z trzech pokładów mięśniówki gładkiej o przebiegu podłużnym, okrężnym i ponownie podłużnym. Na zewnątrz zlokalizowana jest przydanka łącznotkankowa, mocująca nasieniowód w tkance łącznej powrózka nasiennego. W bliskim sąsiedztwie nasieniowodu zaobserwować można obecność poprzecznych przekrojów przez żyły splotu wiciowatego. Ich obecność i funkcja są niezbędne do utrzymania w jądrze temperatury trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, warunkującej prawidłowy przebieg procesu spermatogenezy. Budowa ściany żył splotu wiciowatego jest charakterystyczna dla żył podprzeponowych, w których warstwa błony mięśniowej jest grubsza w stosunku do pozostałych naczyń żylnych, a na terenie przydanki występuje dodatkowa warstwa mięśni gładkich. Na peryferiach omawianego preparatu zlokalizowane są pęczki włókien mięśni szkieletowych. Sprawdźmy, czy na preparacie barwionym rutynową metodą histologiczną możliwe jest zdefiniowanie budowy morfologicznej mięśni szkieletowych. Najbardziej charakterystyczną cechą tej tkanki jest obecność poprzecznego prążkowania, które widoczne jest na przekrojach podłużnych przez włókna. Bez trudu odnajdujemy je, powiększając odpowiedni przekrój. Kolejna cecha, która powinna utwierdzić nas we właściwej identyfikacji tkanki mięśniowej szkieletowej, to obecność licznych jąder komórkowych zlokalizowanych na obwodzie włókna. Odnalezienie tej cechy omawianej tkanki również jest możliwe. Nie podlega zatem dyskusji, że tkanka mięśniowa budująca mięsień dźwigacz jąder jest tkanką mięśniową szkieletową. Wszystkie omówione struktury wchodzące w skład powrózka nasiennego są zatopione w tkance łącznej luźnej, na terenie której zaobserwować można typowe dla niej struktury: skupiska adipocytów, liczne naczynia krwionośne, zarówno tętnicze, jak i żylne, czy też pnie nerwowe. Z uwagi na różnorodność struktur obecnych na terenie powrózka nasiennego, analiza budowy histologicznej tego narządu jest doskonałym narzędziem weryfikującym znajomość budowy i funkcji większości typów tkanek organizmu ludzkiego.